Hej, czołem. Dzisiaj e, taki odcinek troszkę propagandowy. Pewnie wielu z Was powie, że to jest odcinek pro-, propagandowy, bo będę mówił o rzeczach pozytywnych, jakie są w wojsku. Bo nie można tylko cały czas gadać o rzeczach złych, że to, że tamto jest złe, ale są też rzeczy dobre. E, także w dziewięciu punktach tych plusów, plusów wojska na pewno jest więcej, ale dzisiaj tylko dziewięć, dziewięć rzeczy poruszę, które mi się nadają, są takie, że nie jednego zachęcą do wstąpienia do wojska. Dzisiaj w odcinku oczywiście już R K rezerwisty, żeby było wiadomo, przyszła to założyłem, także lecimy z tematem. Słuchajcie, pierwsza rzecz, która zachęca do wstąpienia do wojska. Oczywiście według mnie, nie? Możliwość postrzelania sobie naprawdę z wielu rodzajów uzbrojenia, jakie są na wyposażeniu armii. W przypadku oficerów jest to e, bardzo fajne, bo poprzez szkolenie w szkole oficerskiej, później jak zostaniesz dowódcą kompanii, to możesz sobie strzelać ze wszystkiego, co jest w magazynie broni. Tak na dobrą sprawę, bo jest na twoim stanie, sobie tylko przypiszesz w rozkazie, że ta broń jest twoja, bierzesz ją sobie na strzelnicę, sobie strzelasz i jedziesz. Czy, czy to pistolety, czy to pistolety maszynowe, karabinki wszelkiego rodzaju, ręczne granaty, przeciw, granatniki przeciwpancerne, co tam jeszcze jest? Wozy bojowe, karabiny maszynowe, no wsio, nie? Tak na dobrą sprawę też możesz sobie postrzelać z uzbrojenia, które nie jest na wyposażeniu twojej kompanii, bo wiadomo, jesteś na, na jakimś tam batalionie. No i są różne kompanie, które mają też różny, różny sprzęt na stanie. I co za problem iść do kumpla, powiedzieć, a chcę sobie strzelić z tego, z tamtego, z moździerza, nie moździerza, czy tam yy, innych rzeczy, nie? No i sobie można fajnie czas spędzić i wykorzystać to, że jesteś w armii. W przypadku szeregowych no może nie jest tak kolorowo, no ale jak dobrze żyjesz z dowódcą kompanii czy z dowódcą plutonu, to również myślę, że nie będzie problemu, żebyś sobie strzelił tam z jakiegoś innego pistoletu czy z czegoś innego, czego nie masz na stanie. Oczywiście zanim takie coś się stanie, to prawidłowo powinno być przypisanie żołnierzowi w rozkazie danej broni, żołnierz powinien zdać i tak dalej, dalej jakieś tam egzaminy na tą broń, że może z tego strzelać. No ale wiadomo jak jest, nie? Yy, No mówię, ale jako oficer to jest yy, bardzo fajne, bo na przykład nawet, nawet nie ma problemu, żeby strzelić sobie yy, z, w czołgu, posiedzieć, pojeździć czołgiem, pokierować yy, jako kierowca, czy tam jako działonowy, podziałać trochę, zobaczyć, jak to się dzieje, czy nawet sobie strzelić z tego z czołgu, z czołgowego karabinu maszynowego, z różnych czołgów. Ja miałem okazję i z P T dziewięćdziesiąt jeden strzelać, i z Leoparda, a jakbym się uparł, to nawet z Abramsa bym strzelił, bo były jakieś tam dziwne ćwiczenia z, z Amerykańcami i, i naprawdę ci Amerykańcy są pozytywnie nastawieni do, do Wojska Polskiego i tam dobrze się z nimi współpracuje, można się pośmiać, pogadać i, i miło czas spędzić. No także to, to na pewno zachęca, ta możliwość postrzelania sobie z różnego typu broni. Ok, także punkt drugi. Nauczysz się obsługi broni i, i będziesz wiedział, jak wszystko działa, nie? Jak współpracują wszystkie mechanizmy tej broni. Także jeżeli nauczysz się, wiesz, jak działa broń palna, zasady działania, no to później możesz, nawet jak dostaniesz broń, która jest, której nigdy nie trzymałeś w ręku, no to wiesz, że na jakiej zasadzie działa, działa ta broń, wiesz, jakie są zasady bezpieczeństwa, żeby robić to, nie robić tamtego i to jest też, też dobre, a czasy są jakie są, niepewne, także ta znajomość obsługi broni na pewno się przyda, bo jeżeli się, tak jak powiedziałem, jeżeli się nauczysz obsługi jednej broni, pistoletu, karabinka i dostaniesz broń inną, nawet myśliwską, no to tam najpierw dezorientacja, ale później, aha, tutaj trzeba nabój włożyć, tutaj bezpiecznik, tutaj zrobić to, tu zrobić tamto i wymierzyć, zgrać przyrządy celownicze i po prostu strzelać. Kolejna rzecz, trzecia, można pobawić się środkami pozoracji pola walki, czyli wszelkiego rodzaju dymy, petardy, pistolety sygnałowe, granaty, różne rzeczy. No i oczywiście to służy do pozoracji pola walki, no ale jak tam gdzieś nie można tego oczywiście robić, ale jak komuś się gdzieś tam yy, słyszałem o takich przypadkach, ja broń Boże tego nie robiłem, absolutnie, ale można potestować sobie, co się stanie, gdy zrobię to, co się stanie, gdy, gdy zrobię tamto, nie? Że na przykład tam petardę się przykleja, ktoś tam przyklejał do, gdzieś tam do gałązki, odpalał, a urwało, dobra, gdzieś tam się położyło coś na to, jakiś stary hełm, a wyleciał w górę na trzysta metrów. No takie ciekawe przygody są z petardami, czy gdzieś tam się to petardę wrzuciło, zobaczyło, jaki był efekt. No jak się Wojsko czeka, to wojsko się nudzi i w wojsku różne rzeczy przychodzą do głowy. No ale oczywiście nie można tego robić, także przestrzegam przed robieniem takich rzeczy i bawieniem się środkami pozoracji pola walki. Czwarty punkt. To jest bardzo ciekawa sprawa, że w wojsku tak na dobrą sprawę możesz przyjść, do wojska możesz przyjść w samych majtach i skarpetach, nie? I wojsko cię wyposaży we wszystko. No niewiele instytucji, niewielu pracodawców może się pochwalić tym, że weźmie sobie pracownika i da mu wszystko od A do Z, cały, cały ubiór do, do, do pracy, a w wojsku jest tak, że dostaniesz buty, mundur, no kompletnie wszystko, skarpetki, podkoszulki, koszulki, kalesony, dresy, wszystko co tylko ci się należy, maskę przeciwgazową, hełm, kamizelkę, lubawę oczywiście. No już pomijajmy kwestię tego, że niektóre sorty mundurowe są no, dość słabej jakości. Znaczy słabej jakości, może nie słabej jakości, ale na przykład na przykładzie tej, na przykładzie tej lubawy, no to dostajesz kamizelkę lubawy, no to lepiej się działa bez kamizelki niż w kamizelce, no ale to nie jest, no pomińmy to, no bo to jest bez sensu. Całą bieliznę dostaniesz, ocieplacz, jakiś tam kurtkę zimową, no wszystko, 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 naprawdę dostaniesz wszystko. Chyba w tej chwili jest dwa mundury na rok, buty zimowe, buty całoroczne, także można się generalnie nie martwić tym. Żołnierze wiadomo, że żeby ta, tą służbę sobie jakoś ułatwić, dokupują różne gadżety, które im są potrzebne, no ale jeżeli nie chcesz, nie kupujesz nic i możesz sobie spokojnie służyć. Plecaki, plecak dostajesz duży i później te niektóre sorty można nawet w cywilu wykorzystać, nie? Bo jedziesz gdzieś na wakacje, bierzesz sobie plecak, bierzesz niektóre rzeczy i sobie, i sobie działasz, nie? Co jest, na co warto zwrócić uwagę, nie? Bo niektórzy mówią tak, no dostałem mundur, gdzieś tam mi się mundur rozerwał, co mam teraz zrobić, zszyć, zszyję, ale się dowódca przypierdzieli, że rozwaliłem sobie mundur, że zszyłem, ale nie może być zszyty i co teraz? Niektórzy mówią, że tak, że kupić na Allegro gdzieś tam, bo sprzedają jakieś tam sorty, sorty mundurowe, czy tam buty się rozleciały, bo jest w niektórych jednostkach jest bardziej intensywne szkolenie, w niektórych jednostkach jest mniej intensywne szkolenie i te buty mogą się jednak w niektórych przypadkach zużywać szybciej.
I no, różne jest podejście, za, załóżmy ktoś tam każe, że musisz sobie kupić, odkupić i tak dalej, ale gówno prawda, bo po prostu piszecie meldunek na, na tą okoliczność, że macie rozwalony mundur, rozwaloną kurtkę, bo podczas ćwiczeń, podczas działań, podczas poligonu takie były warunki, taka sytuacja, że gdzieś tam zaczepiłeś, coś tam ci się zerwało, no wykonywałeś swoje zadania, które zostały ci postawione. To, to nie jest twoja wina, że kurtka ci się rozerwała, że buty ci się już zużyły i tak dalej. Piszesz meldunek i normalnie muszą ci wydać, nie ma opcji. Kolejna sprawa jest taka, że mimo, że to ci się należy, te wszystkie sorty, o których mówiłem, od skarpetek poprzez to wszystko aż po hełm, mimo wszystko, że ci się należy, to nieraz jest w magazynach mundurowych tak, że no nie ma tych sortów. No i co teraz? Są jakieś tam zamienniki. Swego czasu było tak, że zamiast śpiworu dawali dwa koce. No nie ma sensu tego pobierać, ja bym to od razu won, nie pobieram, nie podpisuję, nie biorę tego, koniec, nie? Nie wydali, a nie, że weźmiesz dwa koce, zamiast śpiworu, za tydzień będą śpiwory, a ty jak przysłowiowy gamoń będziesz z tymi kocami ganiał po nie wiem gdzie, po poligonach czy tam po ćwiczeniach. No takie rzeczy też się zdarzają, no ale ogólnie jest to na plus, że wojsko daje ci wszystko od A do Z, nie? Kolejny punkt, kolejny punkt, piąty, darmowe wyżywienie. Yy, oczywiście nie, nie ma darmowego wyżywienia, jeżeli służbę pełnisz normalnie od, od siódmej do piętnastej czy tam do piętnastej trzydzieści, tylko darmowe wyżywienie, wyżywienie przysługuje tam powyżej dwunastu godzin w stu procentach, do dwunastu godzin jest w pięćdziesięciu procentach. Także jeżeli jakieś ćwiczenie przychodzi, jakieś zajęcia nocne, no to tam jest jakaś zachowana ciągłość tych godzin, no to śniadanie, obiad, kolację sobie ogarniesz w, w jednostce, nie musisz wydawać na to pieniędzy i to jest na plus. I nieraz, jeżeli chodzi o jedzenie w wojsku, to nie jest takie złe, nie ma co, nie ma co, psio, nie ma co psioczyć, że, że jest źle. Czasem lepiej, czasem gorzej się zje. No ale tak samo, słuchajcie, na poligonach jest poligon, też ma, macie wyżywienie, śniadanie, obiad, kolację. Czasem w międzyczasie jest jakaś zupa regeneracyjna czy coś, zależy od warunków. No ale jeżeli chodzi o to żarcie, to też jest dużo do, do zrobienia, bo na przykład w Jeżeli jest powyżej, powyżej iluś tam stopni, są warunki takie, a nie inne, że jest gorąco, to dają ci jedną butelkę, półtora litra wody, nie? No ale gdzie, gdzie ty na, na tym poligonie masz sobie załatwić kolejną butelkę wody, nie? No nie, nie da rady, no trzeba tam jakoś, wiadomo, zakombinować. Na przykład Amerykanie dostają tam, u nich z tego co zauważyłem na różnych ćwiczeniach, to nikt, nikt nie liczy im wody, nikt nie liczy im żarcia, po prostu paleta podjeżdża, jest bach, paleta leży, sobie zjesz ile chcesz, sobie wypijesz ile chcesz. No nawet mieliśmy taki przypadek na jednym ćwiczeniu. Siedzimy sobie, szef tam jeszcze nie zdążył dojechać z żarciem, no a paleta dla Amerykańców stoi, Amerykańców w pobliżu w ogóle nie ma. No to co zrobić? No przecież kurde no. No to nie jest kradzież, to jest tylko wspomożenie, wspomaganie sojusznika. No to Amerykanie, można powiedzieć, na nas wspomogli sojuszniczo, no i tam im te ich żarcie takie gotowe do zrobienia gdzieś tam po, po, po tych M R E, czy jak to tam się nazywa. Wodę też mieliśmy, także ogarnęliśmy, zaopatrzyliśmy się na tym ćwiczeniu i nikt nikomu nie miał za złe, żadnych meldunków nie było, że Polacy coś kurde komuś zjedli. A u nas oczywiście wyliczanie, tyle żarcia, tyle wody, tyle tamtego. No są plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to, jak to się mówi, nie? I jedziemy dalej. Eee, możliwość wyjazdu na misję pokojową czy misję stabilizacyjną. No nie każdy ma taką możliwość, ale jeżeli służysz tam już kilka lat, to, to na pewno gdzieś tam udało ci się wkręcić, udało ci się, miałeś taką możliwość. No jeżeli nie miałeś, no to po prostu trzeba liczyć na to, że gdzieś tam może się kiedyś uda wyjechać na tą misję pokoju, o ile chcesz, o ile chcesz, bo też nie ma jakiegoś tam przymus- przymuszania, nie spotkałem się z tym, żeby ktoś kazał gdzieś komuś jechać na siłę. Bardziej to jest w tym kierunku, że jest za dużo chętnych, a za mało miejsc na, na, na wyjazd na taką misję. No i można się sprawdzić w warunkach bojowych i przy okazji dodatkowa kasa wpada, bo wiadomo, na tych misjach stabilizacyjnych jest, jest to całkiem opłacalne, żeby jechać pół roku sobie prze, przesłużyć za granicą na jakiejś misji, wrócić i mieć jakąś tam gotówkę na, na jakieś swoje cele. I kolejny bardzo fajny punkt, oczywiście lansik. Lansik, lansujemy się, robimy fajne zdjęcia tutaj, jedziemy sobie czołgusiem, jedziemy sobie jakimś tam bojowym wozem piechoty, mamy dwa karabinki, Rambo osiem.
Tutaj się umalujemy jakimiś fajnymi farbkami, jakieś fajne sobie powsadzamy w hełm czy tam w oporządzenie krzaczorki. I jesteśmy umaskowani i jesteśmy poważnymi żołnierzami i prawie że jak specjalsi, nie? No to działa to, działa to, yy, dużo osób tak robi. No ja sam na początku swojej przygody z wojskiem też tak robiłem, nie ma co ukrywać. Zdjęcia na dwa kałachy, na dwa karabiny maszynowe, na dwa pistolety, tutaj tego jestem poważny wojownik i sobie działam. No to nie ma co się, nie ma co się śmiać, ale jest fajnie, można się pochwalić fajnymi zdjęciami gdzieś tam, no może już to jest z tymi chwaleniem się na, na Facebooku i na innych portalach społecznościowych to już jest trochę tego mniej, bo, bo nie ma co, co pewnych rzeczy umieszczać, bo też nie ma, nie ma takiej zgody, że tak powiem. No i bardzo dobrze, ale lansik jest dobry. Ósmy punkt. No, poszanowanie wśród społeczeństwa. Żołnierz w mundurze wzbudza szacunek, jakby nie patrzeć, póki co jeszcze wzbudza szacunek, zwłaszcza wśród osób starszych. No i jak jesteś gdzieś w mundurze, zawsze szybciej załatwisz temat. Jakby nie patrzeć, ale no co daje mundur? Mundur daje, wiecie, no jak gość jest w mundurze, to od razu plus dziesięć do siły, nie? Plus dziesięć do siły, plus dziesięć do sprawności, plus dziesięć do elokwencji i wysportowania. Także, <laughs> także sami, sami ci, co e, nigdy nie byli żołnierzami, sami widzą, jak gość jest w mundurze, to od razu jest pięć razy większy, pięć razy silniejszy i jest dobrze. Jakoś to dobrze się prezentuje. Czy ludzie w mundurze się dobrze prezentują, czy to w mundurze takim, czy innym, nie? Ale jeżeli chodzi o ten szacunek wśród społeczeństwa, to muszę wtrącić jedną sprawę, bo yy, słuchajcie, póki co wojsko jest szanowane wśród społeczeństwa, wśród yy, ludzi, tam społeczeństwa i tak dalej. Póki co wojsko jest szanowane, ale no nie chciałbym, żeby poszło to w tym kierunku, takim trochę złym, jak to poszło yy, w policji, że yy, policjanci dostali jakieś tam dziwne rozkazy podczas pandemii, żeby jeździć do przedsiębiorców, zamykać im lokale, nie pozwalać im na podjęcie działalności, gazować ich, skuwać ich i tak dalej. No to już nie była policja, to było już według, w mojej ocenie milicyjne bydło, które mimo tego, że jakiś Jakiś człowiek wydał polecenie poprzez rozporządzenie, które nie było zgodne z ustawami, z konstytucją, że nie można prowadzić działalności, to to milicyjne bydło poszło i tych przedsiębiorców no tak, a nie inaczej traktowało. Nie chciałbym, żeby w wojsku coś takiego się stało, że jakiś człowiek podejmie decyzję, że wojsko coś tam ma gdzieś robić i e, wbrew społeczeństwu, bo wtedy to już nie będzie wojsko, wtedy to będzie wiadomo, co tam będzie, nie? E, Sam jestem przedsiębiorcą, mimo że podczas nawet, nawet równolegle z wojskiem prowadziłem też interes, który teoretycznie powinien być zamknięty zgodnie z jakimiś tam durnymi rozporządzeniami jakiegoś gamonia. No to prowadziłem ten interes, bo wiedziałem, że po konsultacji z prawnikiem wiedziałem, że mogę to robić i to robiłem, ale na, na szczęście u mnie w mieście nie ma milicjantów, tylko są policjanci i nie miałem z tego tytułu problemu, nikt mnie nie zamknął, nikt się nie przypierdzielił, że mimo jakichś dziwnych obostrzeń ja prowadzę sobie działalność, która była objęta niby tam zakazem działalności. No ale tak to, tak to jest, że policja podzieliła się na dwa, obo-, na dwa obozy, że jest policja i jest milicyjne bydło, które tak, a nie inaczej traktuje przedsiębiorców. Także wstydźcie się, panowie milicjanci. Mam nadzieję, że panowie policjanci sobie z tym jakoś ogarną, bo to, co się działo, to jest po prostu skandal. Ale dobra, nie przedłużajmy tego tematu, bo już za, za bardzo chyba wyszedłem poza, poza temat dzisiejszej tutaj rozmowy. No i dziewiąty temat, dziewiąty, dziewiąty punkt, dlaczego warto przyjść do wojska, to jest to, że macie możliwość skorzystania po e, skorzystania z siłowni, z hali sportowej poza godzinami służby. Z W F-em, z W F-em w wojsku różnie bywa, czasami ten W F jest realizowany, czasami nie jest realizowany, bo nie ma co ukrywać, nie jest to ten W F planowany, nie jest priorytetem, jest jakoś tak pomijany. No może nie wszędzie, dajcie zresztą znać w komentarzach, jak jest, w komentarzach, jak jest u Was, ale tam, gdzie ja byłem, to ten W F jednak był gdzieś tam pomijany. Yy, ważniejsze rzeczy były do realizacji w czasie W F-u, chociaż nieraz był odbywany, normalnie było szkolenie programowe i był W F, ale często tak było, że ten W F jednak był gdzieś tam na samym końcu. Ale po południu wiem, że bardzo dużo jednostek, może nawet wszystkie, udostępniają halę sportową, udostępniają siłownię po to, żeby żołnierz mógł iść, poćwiczyć, Swoją tężyznę fizyczną zwiększyć i utrzymywać stałą gotowość bojową, jak to się mówi. Dajcie znać, czy u Was też jest, czy macie możliwość korzystania po południu z hali sportowej, czy tam z siłowni za darmo. A wiadomo, w cywilu jak chcesz iść na siłkę, to no to siedem dych, czy tam stówę, czy tam sto pięćdziesiąt musisz za miesiąc położyć, żeby, żeby sobie, żeby sobie poćwiczyć. Także, także, także to by było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, dajcie oczywiście łapkę w górę, komentarz taktyczny albo napiszcie, co naprawdę myślicie. A na dzisiaj to koniec. No i oczywiście subskrybujcie, tak? Subskrybujcie. Jak macie jakieś sprawy, to w opisie pod filmem jest mój mail. Możecie tam do mnie pisać z różnymi rzeczami. Postaram się odpowiedzieć. No nie jestem w stanie odpowiedzieć na każdego maila, to musicie mi, mi, mi wybaczyć, nie? Także na dzisiaj to koniec. Dzięki. Cześć i czołem.